To miała...
I never thought that it could end this way.
My world of color has been turned to gray.
And I'm lost for words.
And I know it hurts.
I have no reverse. What I'm holding on to, I don't understand. We disappeared into a reverie.
Only to wake to this reality.
O, ale widok.
Now I'm all alone.
I don't know where to go.
I've lost my control. I'm still holding on with no means to believe.
No i jesteśmy na wodospadach. Miejscowość się nazywa Huay To Waterfall, ale napiszę wam tu na dole, będzie pod filmem, żeby nie kaleczyć. Byliśmy tu cztery lata temu, także jest pięknie. Słyszycie te odgłosy? Myślałem, że to jakaś piła chodzi. To jest dżungla. Idziemy zaraz na wodospad, tylko zapłacę za yy, bilet. Bilet za skuter chyba dwadzieścia batów. Idziemy do pani. Kiedyś na moim starym filmie na tej tablicy było, ile jest kary za wszystko. Nie wiem, czy to nie przenieśli tam, ale zobaczymy. Dobrze, idziemy, idziemy kupić bilet. No i bilety kupione. Zapłaciłem dwieście batów za dwie osoby, to po dwanaście, jedenaście pięćdziesiąt i cztery pięćdziesiąt zapłaciłem za skuter. Idziemy teraz do tej knajpki. <coughs> Bata, chodź, idziemy na zupkę. Proszę? Tu! <laughs> To jest niemożliwe. Tu była ta zupa, ja to wiem.
Nie ma drugiego.
Chyba nie ma. Zobacz, pytaj się. Czekaj tylko. Mamy tak, no piękne jedzonko. Po pięćdziesiąt. To jest tam niecałe sześć złotych. Wszystko jest po pięćdziesiąt. To jest niesamowite, żeby w takim miejscu były takie ceny. Ale zupki ładne. Mm. Takie zupki piękne. Niesamowite. Tom yum, mm, spicy, a to do ciebie. Hot Thai curry. Ci zaraz pokażę. Kurczę, jajko ty. Sadzone dziesięć batów. Złoty piętnaście. To jest, panie, same jajko.
Ale same jajko.
I ryż ty osobno dziesięć batów. No przecież to jest niesamowite. Dobra, oglądaj.
No także byliśmy tu cztery lata temu, polecam to miejsce, jest naprawdę bardzo fajne, droga jest super. A to, co słyszycie, to pani mi pokazywała, to są cykady takie od nich. Siedzi to po drzewach i tak takie dźwięki wydaje. No jesteśmy po obiedzie z Betty. Wciągliśmy dwie zupki, pyszne zupki. Tom Yum spicy. Beata po prostu zieje teraz ogniem. <laughs> Ja zjadłem taki, nie wiem, taki ala rosołek jakiś, ale przepyszny, po, no, przepyszne jedzenie. Potem wzięliśmy sobie jeszcze do tego ryż i, i taką sałatkę samych warzyw, ale z takim dobrym sosem, że to jest niesamowite. Do tego wzięliśmy
Zobacz, jak tam ładnie ta trawa.
kolę, no jak na polu golfowym, wzięliśmy Coca-Colę i taką wodę a la kokosową i dwie paczki Hallsów. Hallsy są tu po dwanaście batów. <clears throat> To jest gdzieś złoty czterdzieści pięćdziesiąt. I za to wszystko zapłaciliśmy dwieście czterdzieści batów plus sześćdziesiąt, trzysta batów. No to jest gdzieś trzydzieści pięć złotych. trzydzieści pięć złotych. Niestety, ale kochani, w Chorwacji za trzydzieści pięć złotych to możecie pizzę zjeść małą. Tak to wygląda. To są takie cykady tajskie. Ale w słońcu grzeje niesamowicie. O, w cieniu już jest inaczej. Niki tu była dwa dni temu i poszła ze swoim chłopakiem, ale poszła do góry na ten wodospad, który wam pokażemy. I wracając z wodospadu, już nie wracała ze swoim chłopakiem. Wracała z narzeczonym. Ciu. Ale tu już czuć wodę w powietrzu. Już jest inna temperatura.
Polecam wam tą knajpę. Nie jedzcie nic wcześniej. Jak tu jedziecie, nic wcześniej nie, nie, żebyście nie szli jeść. Jedzenie jest tu niesamowite. Nie dość, że tanie, to jest przepyszne. O, tie drzewo się rozlatuje. <clears throat> To mi się podoba. Tego kiedyś nie było. Teraz to jest bardzo dużo miejsca i to mi się bardzo podoba. O, tak się to nazywa. nazywa. Huay To Waterfall. Ostatnio jak tu byliśmy, to był marzec w dwa tysiące dziewiętnastym roku. <clears throat> To nie było wody. Znaczy tu płynęła, ale tam po lewej, gdzie się jedzie na drugi wodospad, tam było sucho. Dzisiaj tam nie idziemy. Byliśmy tam. Chcieliśmy tylko odwiedzić to miejsce. O, tu już jest. Patrzcie, tu jest jak po deszczu. No bo dwa dni temu przez godzinę była mega ulewa. I powiem wam, że ostatnio chodziłem po takiej wodzie, jeszcze takiej ciepłej, nagrzanej od asfaltu, chyba jak miałem dziesięć lat. Było to dawno, dawno temu. Patrz, jakie owoce, jakie bananki. To są, to nie, to nie są bananki czy bananki? Dziwne, a to jest ten kwiat, bo to jest chyba ten kwiat bananowca. Mhm. Banany, to, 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 to malutka odmiana, nie? Ale bambus. Niesamowity. Aha, no i cztery lata. Nie wiem, czy wtedy nikogo nie było w kasie, czy coś, ale wchodziliśmy za darmo. Nawet za skuter nas nie skasowali, machnął ręką. Może przez to, że to był jakiś taki ten okres, ale jestem za tym, że powinni kasować. Nie, żeby nas to bolało, ale tak, żeby było na utrzymanie parku, na utrzymanie czystości. Hello.
Także widzicie. Tak jest. Tak jest tu. This is Thailand. Wszyscy są uśmiechnięci. A jak widzą kamerę, to już w ogóle reagują, bo <laughs> wiedzą, że gdzieś tam będą na jakimś kanale. Ja tylko żałuję, że nie umiem perfekt po angielsku, ale powiem wam tak szczerze, dogaduję się. <clears throat> Ale nie wiem, czy bym nie wolał <clears throat> szczerze nauczyć się podstaw tajskiego. Bo wtedy z tymi ludźmi na tych wszystkich wioskach można sobie pięknie pogadać. Oni i tak nigdy nie będą umieli angielskiego, a na tyle co ja potrafię, to się dogadam z każdym. Dam sobie radę, a po tajsku by można pogadać. Góry. No, wjechaliśmy tu w te góry. Nawet zapomnieliśmy, jak tu się jedzie. Nie wiedziałem, że... Gdzie ja pamiętam takie rzeczy, to powiem wam, że nie pamiętałem, że ta droga po prostu prowadzi tu i koniec. I już dalej nie można dojechać. Wiem, że tu przechodziliśmy przez jakąś rzekę, a później dalej był ten wodospad. Teraz mi lata znowu ten mikrofon, nie wiem, czy, czy nie będzie to słychać. Znowu jakiegoś obcierania albo czegoś.
No, if there's a big ferry though where we can
Kurczę, jakby się człowiek urodził w jakimś mieście w Anglii, by się nie musiał uczyć tego cholernego angielskiego. Patrzymy, czy gdzieś są jakieś duże pajęczyny. Niki ostatnio znalazła takie potężne dwa gniazda. Na szczęście nie ma tu małpiszonów. No, powiem wam, że to zrobili, nie pamiętam tego, żeby tu tak ładnie to było pomalowane. No i na to właśnie może idą te pieniądze. Wtedy nie brali i był problem. A tu jest raczej tak, że trzeba sobie zarobić, żeby wydać. Nikt nikomu nic nie daje za darmo. Za siedzenie, za dubanie w nosie. To pamiętam.
To the river, to the river we go. Leave our worries on the shore and drift away.
Jak ostatnio tu byliśmy, okupowały to miejsce.
On the river,
Siedzieli w
on the river we know. Sometimes the perfect words are never said. I spilled my coffee, I don't feel like talking. My worries just keep growing by the day.
Takiej dziury lepiej palce nie wkładać.
I need a moment where the green and blue appear to spin a rock and watch the ricochet.
Widać wodospad.
To the river,
Możemy się kąpali sami.
to the river we go. Leave our worries on the shore and drift away. On the river, on the river we know. Sometimes the perfect words are left unsaid. You could change your mind when you're intertwined with the water and the waves. As I grow older, well, that boat I'll never sell. It works better than the pills the doctor gave. And with that old fishing pole, I still catch 'em by the bucketful. The kids are helping on the grill and sneak a taste. To the river, to the river we go. Leave our worries on the shore and drift away. On the river, on the river we know. Sometimes the perfect words are never said. You could change your mind when you're intertwined with the water and the waves.
I hope you find this place before you end your days. And if you see me out there, wave hello.
Tam macie jeszcze dwa poziomy. Pójdziemy na ten przede wszystkim jeden. O, tam siedzieliśmy. Tylko tyle wody nie było wtedy. No to wchodzimy na piętro wyżej. O, powiem wam, każdy krok trzeba przemyśleć. Jeszcze znowu plecak sobie wziąłem niepotrzebnie z dronem. Już mnie parzą plecy. Przez tą wodę nie słychać odgłosów dżungli. Ja ci zaraz dam moje, bata.
Lechu się myje. Tydzień się nie mył, to musi się umyć. Biuro.
No i wracamy. Byliśmy na tym drugim wodospadzie, na trzeci nie doszliśmy, bo jest piętnasta, a chcemy jeszcze przynajmniej dwa miejsca zobaczyć. Także moglibyśmy znowu nie zdążyć. Dzisiaj późno wyjechaliśmy, tam mieliśmy pewne problemy. Potem w następnym vlogu zrobię taki cały vlog i powiem wam, o co chodziło.
A że ten był taki super, ten drugi wodospad. Widzicie, w czerwcu nie było tutaj wody. Tu taki strumyk sobie płynął zwolna. I byliśmy tylko na tym pierwszym. Ja nawet nie wiem, muszę po filmach zobaczyć, wydaje mi się, że ten z góry to tak słabo płynął, że nawet nie widzieliśmy go. Przynajmniej tak mi się wydaje. Muszę wrócić do pierwszych filmów, jakie mam na kanale. Tam jest Tajlandia, u mnie też przynajmniej posegregowane, bo mam paru fajnych youtuberów, ale się dziwię, że oni, chyba większość z nich nic nie segreguje i znaleźć coś tam to jest koszmar. Nie wiem, czy oni to specjalnie robią, czy nie, żeby klikać po tych innych filmach. No ja po prostu mam do tego dostęp. A u nich trzeba wszystko przelecieć, przelecieć, szuka się nie to, znowu wskakuje na coś innego, znowu. A wystarczy, jak ktoś tam jeździ, Indie, Wietnam, te inne kraje, to wystarczy to przecież rzucać do playlisty, to jest jedno kliknięcie i ten, co chce sobie na przykład oglądać, bo przykładowo, jeżeli oglądam Casha, to mnie Cash tylko interesuje, jak jest w Azji. Żadna Ameryka Południowa, ani Afryka mnie tam nie interesuje. Nie chcę tego oglądać, a nie mam nawet czasu na to. Ale wszystkie filmy z Azji od tych moich youtuberów oglądam. No i dlatego zrobię vlog, powiem wam, dlaczego dzisiaj późno wyjechaliśmy. No to dobra, wracamy. Tyle z tego pięknego wodospadu, jak dla mnie. Okąpałem, wykąpałem się, okąpałem się, jak to tam woli. Różnie ludzie mówią. Hello. Różnie ludzie mówią. O, uśmiech za uśmiech, to jest to. Patrzcie, portfel leży, wszystko. To jest coś niesamowitego. O, tu ciszej jest. No, a dwa podstawowe pojazdy na pewno w Azji, nie tam tylko w Tajlandii. To jest pick-up, bo wszędzie wjedzie cztery na cztery. Załadujecie owoców na pakę, ludzi na pakę. Tu możecie jeździć z ludźmi na pace, nikt wam nic nie powie. No i skuter. Wszędzie zaparkujecie prawie. Przeciskacie się między autami. Jesteście dwa trzy razy szybciej niż samochodem. Jest tu dużo ograniczeń. Ludzie się nie śpieszą.
Dlatego nie ma sensu mieć jakiś szybki samochód. Dobra, także to tyle z Waterfall. Jedziemy dalej.
My eyes are wide open. I see you clear. My toes touch the same floor. Our world has been shaking on. Oh, what's your soul saying? Oh, is your world changing? Oh, what's your soul saying? Oh, is your world changing? Your face tells me always things your mouth often spares. And I hope you know I do what it takes to bring joy into your day. Oh, what's your soul saying? Oh, is your world changing? Oh, what's your soul saying? Oh, is your world changing? Oh, my eyes are wide open. I see you clear. My toes touch the same floor. Our world has been shaking on. Oh, what's your soul saying? Oh, is your world Oh, what's your soul saying? Oh, is your world changing? Oh.